Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja chyba otworzę jakiś cykl warzenia piwa w kuchni, na blacie, na podłodze, no i na balkonie. Moi drodzy, dzisiaj piwo pszeniczne przed nami. Zaczynamy je po prostu standardowo. Jeżeli chcemy zrobić piwo w domu, to najpierw metodą oczywiście warzenia w worku, który za chwilę pokażę, nalewamy wodę. Wody potrzebujemy do tej akurat metody warzenia trzydzieści litrów. No to komisyjnie nalewam. Woda jest Tesco. Koszt wody złoty dziewięćdziesiąt siedem za butelkę. Tu nie trzeba nic mierzyć. sześć butelek to trzydzieści litrów. Przedtem jednak trzeba się upewnić. A, zakrętki idą do szkoły. Że wszystko mamy zakręcone, czyli tutaj nie będzie nigdzie nic ciekło. Kurde, jak ona jest zakręcona. Czasami jest tak zakręcona, jakby była gazowana. To aż tak syczy. Dobra. Oczywiście to się grzeje. Tego chyba już nie widać na kamerze. Postępujemy według przepisu. Recepta jest na poprzednim filmie. W poniedziałek się pojawił. Dobra, zrobione. Żeby szybciej się zagrzało, oczywiście zamykamy garnek, a potem założymy termometr. Co do tej wody, to jest perła natury, woda źródlana, niegazowana z polskiego źródła, jakby były jakieś zagraniczne. Wydobywana z otworu A pięć we Włoszakowicach z obszaru Natura dwa tysiące. Nazwa handlowa wody Amita. Myślałem, że ambitna. Tak wygląda. Mógłbym użyć wody z kranu. Myślę, że do warunków domowych niewiele bym zepsuł w piwie pszenicznym. Ale to jest woda na pewno bardziej miękka i mniej alkaliczna niż ta, którą mam w kranie. Wobec tego postanowiłem zmniejszyć koszty zużycia wody w domu, no i zakupić sześć pięciolitrowych baniaków w Tesco. Jak warzymy? No warzymy wedle przepisu, moi drodzy. A nie, zakrętka, wracaj.
Czyli na leniwca, zaraz spojrzę jak, bo nawet nie spojrzałem, ale prawdopodobnie do około siedemdziesięciu stopni mamy gotowanie wody, czyli zagrzanie wody, bo gotowanie to przy stu. No i potem zasyp. A do zasypu oczywiście dojdę. Tym razem będę chciał pokazać jakoś inaczej to warzenie, niż gadającą głowę i kawałek garnka. Tak się patrzę, bo tu mam taki mały podgląd, więc widzę, co się dzieje. Trzy minuty już gadam o niczym. E, miała być, miał być zamysł taki, żeby do tego piwa <clears throat> dodać dynię. No ale jak sami widzieliście na live streamie z Amberfestu, Basia stanowczo zaproponowała, za, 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 za ten, zanegowała i powiedziała, że ona musi mieć piwo po prostu pszeniczne bez udziwnień. Ja ją rozumiem, jako że e, trochę żałowałem udziwnień w, w Black I P A, czyli w piwie, które, które udziwniłem liściem kafiru i ten liść przykrył chmielowość. No tak to, tak to bywa. Gdyby było bez kafiru, to byłaby piękna, czarne, piękne czarne I P A z zestawu z Centrum Piwowarstwa. Co tu dużo mówić, no woda się grzeje. Myślę, że zagrzeje się za około pół godziny, więc tyle nie będę gadał. Chyba przejdziemy do akcji, jak będziemy tutaj jakby dokonywać zasypu do tego piwa pszenicznego. Parametry standardowe, dwanaście i pół plato. Będzie to bananowo, przede wszystkim bananowo, ale też goździkowe piwo. Mętne, jasne. Mętne to tak może negatywnie ocenione, powiedziane, mętne. No mętne, bo nie opalizujące. Z dużą, dorodną pianą. O pianę zadba, e, zadbają płatki jęczmienne, które kupiłem również w Tesco za dwa, podrożały w ogóle. Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć kupowałem, a teraz dwa trzydzieści sześć. Dwie paczuszki czterysta gram. Ja wiem, że przepisy mówią o tym, żeby płatki jęczmienne były dodawane w ilości czterysta gramów, ale uwierzcie mi, nie czuć tych płatków w tej ilości. Czyli minimum osiemset gramów, a bywało, że dawałem do piwa kilo dwieście i wtedy dopiero te płatki, tą taką aksamitność piwa, jedwabność tego napoju dopiero wtedy pokazywała swoje malutkie szponki. Dobra, wody nie modyfikuję. Piwo do użytku domowego, więc tutaj żadnych nie będzie e, mm, mecyi. Tym filmem również, tak jak każdym innym po kolei udowadniam, że przede wszystkim robienie piwa w domu jest legalne, ale też e, przynosi wiele satysfakcji z tego, że możecie pić i kontrolować proces warzenia piwa metodą zacierania, bo oczywiście jest jeszcze druga metoda, ale ona e, myślę, że przy warzeniu w worku e, jest e, bardzo zbliżona czasowo, a jednak jakościowo e, odbiega od metody warzenia piwa. No bo Mówiąc o worku, mówię o czymś takim, to jest mniej więcej tyle, pięćdziesięciolitrowy, inaczej, worek do pięćdziesięciolitrowego garnka, czyli do tego. Pasuje idealnie, warzy się to szybko, bezboleśnie, w ciągu czterech godzin zamierzam w ogóle zapomnieć o piwie. Starter drożdżowy kręci się i właściwie do niego zaraz chyba przejdziemy, żeby tam kontynuować naszą jakże ważną i ambitną e, dyskusję. Tak, myślę, że tak. Także do zobaczenia.